O, chyba już nas zaczęliśmy. Cześć, witam na swoim kanale. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać, że mnie słychać. Witam w tej naszej cotygodniowej, chciałoby się powiedzieć, transmisji na żywo. Niestety nie cotygodniowej, ale do tego akurat będę dążył, żeby te transmisje pojawiały się szybciej. A w dzisiejszych dwóch tematach, które sobie przygotowaliśmy, to jest między innymi proces Owsiaka z emerytką, co było fajnie komentowane, w sensie przez dziennikarzy oczywiście, którzy się nie znają w temacie, a także drugi taki dosyć temat ciekawy, głośny, to, to jest to, że Polska nie wyda tego Ukraińca podejrzewanego o wysadzenie Nord Streamu przez niektórych zwanych gazociągiem Ribbentrop-Mołotow Niemcom. No i przeanalizujemy te przepisy, czy słusznie, czy niesłusznie, jak to powinno wyglądać. Zacznijmy nawet od takiej sprawy łatwej i przyjemnej, chciałoby się powiedzieć, czyli proces Owsiaka z emerytką. No słuchajcie, tak skracając ten temat, myk był taki, że pod właśnie postem Owsiaka pani sześćdziesięciosiedmioletnia, no chyba za dużo czasu spędza na Facebooku, no stwierdziła, że po prostu generalnie napisze mu parę brzydkich rzeczy, no ale niestety tak jak mu napisała, to mm, podpada to, to pod groźbę karalną w rozumieniu artykułu sto dziewięćdziesiąt kodeksu karnego i to taką klasyczną groźbę karalną, bo to oczywiście groźbą karalną może być również coś innego, ale tutaj mówimy o groźbie popełnienia innej osobie przestępstwa na jej szkodę lub na jej szkodę najbliższą, jeżeli groźba wzbudza w tej osobie, do której została skierowana, uzasadnioną obawę, że zostanie spełniona. Pytanie, czy mogła wzbudzać uzasadnioną obawę, że zostanie spełniona, to już jest bardziej kwestia indywidualna Owsiaka, natomiast no, faktycznie generalnie w przypadku gróźb karalnych, w przeciwieństwie do tego artykułu dwieście dwanaście chociażby kodeksu karnego, tutaj reakcja państwa jest dosyć bardziej gwałtowna zawsze, bo w przypadku takiego zwykłego zniesławienia, no to jest wymagany prywatny ten akt oskarżenia, tak? Natomiast w przypadku artykułu sto dziewięćdziesiąt kodeksu karnego tutaj nie ma tego prywatnego aktu oskarżenia i oskarżycielem publicznym jest prokurator, tak? W tym zakresie jedynie co jest wymagane, to jest zgoda pokrzywdzonego o ściganie. A jeżeli ktoś komuś tam w wpisie na Facebooku w zasadzie e, może grozić pozbawieniem życia, tak, czy tam życzy komuś tam śmierci, to raczej to cóż, sam sobie autor takich komentarzy może być, bądź autorka może być winna. No i tutaj nie ma <laughs> żadnego zdziwienia, jest zero zdziwienia, że do e, takiego kogoś, jak się go namierzy, to zapuka policja, tak, no i zostanie stosowany pełny repertuar środków tam zapobiegawczych, e, włącznie z zakazem e, zbliżania się, czy z dozorem policyjnym, czy poręczeniem majątkowym. Tam z tego co kojarzę było niewielkie, ale no było no zero zdziwienia. Natomiast e, co się ostatnio działo, w sensie później, to akurat to było dla mnie o tyle ciekawe, że takie sprawy raczej w sądach, jak już mamy tego oskarżonego i tego no, pokrzywdzonego, który pewnie będzie tutaj występował jako oskarżyciel prywatny, oskarżyciel posiłkowy, to, że sąd wpuścił kamery na tą salę rozpraw, tak? Bo raczej te sprawy toczą się z zamkniętymi drzwiami, ze względu powiedzmy na tam ciężar, więc tutaj to jest akurat to tyle dziwne i zaskakujące, a zwłaszcza, że tam co przeszło do mediów społecznościowych, takie wycinki, to był fragment posiedzenia pojednawczego, tak? Czyli generalnie po prostu sąd w takich sprawach no, też ma jakby obowiązek sprawdzić, czy jest jakakolwiek szansa na pojednanie się tego sprawcy, powiedzmy, z tym pokrzywdzonym. No i moi drodzy, to nie jest etap do negocjacji, tak? Jeżeli generalnie tutaj ktoś wymyśla swoje, swoje farmazony, może ze względu na wiek starczy, tak? Że ktoś ma innego za coś, powiedzmy, wymyślone, powiedzmy tam urazy sobie przeprosić, kiedy ktoś masz składane groźby karalne, bo tutaj przypominam, oskarżonym była tamta babka o to, że no, składała te groźby karalne, tak? Jedynym gospodarzem tego postępowania, no to w tym momencie to był Owsiak, więc jeżeli Owsiak stwierdził, że czuje się zagrożony emerytką, jego prawo, to od jego dobrej woli tak naprawdę, jakby to źle nie zabrzmiało, zależy od tego, czy proces będzie się toczył, czy nie, bo tutaj wymagana była po pierwsze jego zgoda na ściganie, tak, no i dalsze jego zgoda jest uwarunkowana tym, czy ten akt oskarżenia może być podtrzymany w sądzie, tak, czy na przykład jeżeli stwierdzi, że mu wystarczy przeprosiny, czyli dojdzie do pojednania, to wtedy sąd takie postępowanie w sprawie by umorzył. No i słuchajcie, no generalnie tak, tutaj Raczej tamta babka no nie dostanie tam trzech lat pozbawienia wolności, bo tutaj musiałoby być wysokie, że tak powiedzmy, stopień demoralizacji i tak dalej. Natomiast to nie jest jakby też pole do negocjacji, do powiedzmy walenia swoich farmazonów, tak, przy tym, więc to chyba troszkę się tamtej pani niestety coś poprzestawiało już główce na stare lata, ale cóż, jeżeli do tej pory się nie nauczyła, że nawet nie tyle, co nie wolno obrażać innych ludzi, tak, co, co nie wolno życzyć śmierci, no to sąd ją nauczy tego. Raczej tutaj się spodziewam, że sąd mógłby zastosować, jeżeli oczywiście nie miała wcześniejszych problemów z prawem, można na to jakieś nadzwyczajne złagodzenie kary, ale pod warunkiem oczywiście, żeby się pojednała, tak. Natomiast tutaj nie mówimy o tej karze do trzech lat pozbawienia wolności. Okej, kolejny temat, który nas powiedzmy tam interesuje, bardziej wszystkich interesuje, to jest to, że Polska nie wydała tego Ukraińca, który był podejrzewany o wysadzenie Nord Streamu, a tak konkretnie oczywiście to jest jedynie w gestii sądu, tak? Bo jeżeli wpływają takie wnioski z, z Europejskiego Nakazu Aresztowania E N A, no to Polska jako strona konwencji i tak dalej, tutaj władza wykonawcza, prokurator i tak dalej, ma obowiązek go zrealizować, tak? Natomiast to, czy on będzie realizowany, to jest już kwestia e, sądu, tak? Bo tutaj musimy, e, sąd musi zważyć te wszystkie za i przeciw, tak? No i przede wszystkim też, czy ten wniosek był on odpowiednio uargumentowany, tak? Czy tutaj strona niemiecka dochowała wszelkich formalnych rzeczy. No i słuchajcie, no generalnie tak. Przede wszystkim tutaj ja szczerze mówiąc wątpiłem, że na sam początku ten Ukrainiec będzie wydany, bo jest taki myk, że w przypadku E N A nie można za bardzo wydawać osób, które na przykład nie popełniły przestępstwa z użyciem przemocy, tak? Tutaj ktoś powie, ok, ale tam zlecenie gazociągu to może być takie właśnie przestępstwo, no ale trzeba do tego dołączyć dowody. Więc jeżeli strona niemiecka lakonicznie uzasadniła ten swój wniosek, tak? Nie dostarczyła powiedzmy dowodów, które mogłyby uprawdopodobniać, tak? To jeszcze nie udowodnić, ale uprawdopodobnić, że tutaj będzie zasadne wydanie, że faktycznie ten podejrzany mógł popełnić to przestępstwo, no to sąd takiego nakazu aresztowania tego E N A nie wyda, tak? Więc tutaj to już jest po pierwsze kwestia taka no wtórna, znaczy no nawet nie wtórna, co fundamentalna w tym zakresie. No tutaj musi być no, wydawane przestępstwo użyciem przemocy. No a po drugie, no wiecie, wiem jaka jest sytuacja, a nie inna. Ja nawet, zresztą jakby sąd miał tutaj wątpliwości, to co wyraził. W tym zakresie, no ja wątpię, że tutaj mówię, możemy mówić w ogóle o popełnieniu tam przestępstwa, tak? Jeżeli na przykład jedno państwo się broni, a przed atakiem drugiego i obronią się chociażby z wykorzystaniem, jakby nie patrzeć, sabotażu, ale infrastruktury energetycznej wroga, więc jak najbardziej tutaj to było w tym zakresie też tam dopuszczalne, więc no, summa summarum taki wniosek o na jak on wpływa, niestety trzeba go zrealizować, niestety czy tam niestety, w sensie realizuje go się w ten sposób, że jeżeli wpływa, no to prokuratura musi wystąpić do sądu z takim wnioskiem, potem tak, taką osobę się zatrzymuje, natomiast czy e, ostatecznie jakikolwiek obywatel zostanie wydany w państwie, który e,